Maniacy motocykli kropka p l. Sprawdź ciekawe prezenty i gadżety dla motocyklistów. Polecam serdecznie. To nie pali gumy. Siemandero ziomale, spójrzcie, za plecami są spore hopy. Wylądowałem na torze, na który się w sumie wybierałem już rok czasu, a wczoraj się spotkaliśmy na spontanie z ziomkami, jak lataliśmy sobie furką wieczorem i się dogadaliśmy, że po prostu pośmigamy dziś na torze. Warun do jazdy, jak i do nagrywania nie jest zbyt kolorowy, pada, ale dyfer przyjedzie Simpsonem i muszę to zobaczyć, tego sprzęta. To będzie content.
Witam, jestem teraz Kamerunem. Pana to, pana to, pa, pa, pa. Pa, pa. O, jak skoczył. Jak zajad.
Ty, ale ja się boję tak napędzać jak on, on tutaj nawet nie zwalnia w ogóle, nie?
Ja też. Wiesz, jak quadem jestem, to jeszcze inaczej.
Quadem się fajnie skacze, ja T R X-em latałem. Ja K T, ja motorem się boję tak skakać jak quadem, T R X-em człowieku tam. Aby raz skoczyć tylko, nie?
O kurwa, kolejny. Miszka nie ma podejścia. Jaki cichy! Siemano!
No wariacie, to jest niebezpieczne.
O taka ręka sypadnie i...
Ty, jest jeden motyw. Zapomniałem szpadli, bo zaspałem. Odkręciłem już handbary te, bo jednak przypołowa faza, jakby ręce mi wpadły między handbary a kierownicę. Jaki świr! Ale faza. Kurwa, też tak będę skakał. Glecion mówi, niech oni się trochę uspokoją.
Znalazłem na busie. Będę coś, będę coś rozkminiał.
<laughs> Wziął śrubokręt, mówi, będzie, będę coś rozkminiał, nie? K T M-a zepsuł typ. Ale to w sumie K T M-y, to co się dziwić. Sam mam K T M-a, wiem co mówię.
Ty, jakby młotkiem to wbić.
Człowiek trochę nie jeździł i się zmęczył.
<laughs> Na pewno, na pewno.
Na pewno, na pewno.
Wy tyle pewnie czasu tutaj, kurde, spędziliście, co ja na stunt miejscówce.
Ja to w sumie od wakacji zacząłem tu jeździć.
Od wakacji? Kurwa.
Ten, mam Hondę starszą, no nie C R F dwa i pół.
No.
To ja już tak jeździłem raz na dwa trzy tygodnie. Przejechałem się pół godziny po polnych drogach i wracałem. Na torze byłem raz, nawet nie umiałem zakrętu wziąć.
No, no. To tak jak ja teraz, ja nie umiem zakrętu łyknąć.
To taki pole w miarę.
Dobra, to teraz kurwa ja wejdę do akcji, jak wy przerwę robicie.
Dobry. Dzień dobry. Pan też pooglądać? Tak. To to zawodnik.
Jak ja nie znam tych hop i jestem pod hopą i nie widzę, co jest za nią, to wtedy panikuję. Jak nie widzę, co jest za hopą. Do połowy chociaż dolatuję?
No tak mniej więcej się ten ślad zaczyna.
Tak? Okej, spróbuję jeszcze raz i wtedy tutaj się spróbuję złamać.
No mniej więcej do połowy. Dobra.
O tą przelecę. Dzisiaj, normalnie, jak zając ją przelecę. <laughs> Ale pojebany jestem. Siema. Siemano. Strzela, ty! Elegancko, kurwa, stąd. Ty, ciężko to dolecieć, kurwa, nie mam psychy chyba.
No ciężko. Znaczy...
Brakuje mi daleko?
No kawałek.
Kawałek. Troszeczkę więcej odwinąć, nie? Tylko równym gazem lecieć na tą hopę trzeba, nie?
No tak.
Nie można się bawić gazem na hopie.
No nie, no na równym mi lepiej.
Ogień.
Nie mogę myśleć, że to jest straszne, nie? Ale muszę skoczyć tak jak on. Nie wyjadę stąd, nie wyjadę, dopóki nie skoczę. Jak w motorynce, tak o, ręcznie. Wiesz, co to jest stąd?
No jak?
Pokaż, jak to się robi.
Pierdolę.
<laughs> Ej, Yamaha Gleczana się zepsuła. Kręci, nie odpala. Gleczan, co się stało?
Lewe powietrze łapie.
Lewe powietrze?
Klucz jest, klucz jest spuścił. Cały czas ucieka, ty.
Tak, super, weźcie.
No bywa i tak, nie? Spodem.
Jak chcesz, możesz stanąć i ci pokażę, jak ci przeleci mniej więcej tutaj.
No to ja tu między hopami stanę, dobra? On to whipy robi, ty. Pokaż ludziom, jak się jeździ, bo ja nie jestem jeszcze w stanie.
Trochę za dużo ten kasę, dobra.
Tak?
Dasz radę.
<laughs>
Wyższa szkoła robienia hałasu.
Jaki inżynier? Inżynier budowlaniec.
Coś tam się może nagrało.
Przewiozłeś ludzi jak tak jak trzeba?
Miszka Kalata kupił S X F-a?
No, dwieście pięćdziesiąt.
Ale świetnie.
No.
Kala, czekaj, to Kasper ten taki, co miał otwórz i tego
Dzień dobry.
<laughs> A ty tą whipa kręcisz, kurwa, na tej trzeciej.
Próbuję, ale to nie wychodzi jak whip. Teraz to przed nie robiłem.
Z Simpsonkiem klasyczkiem się przyjadę. O kurwa.
Nie pyta, odpala.
Le elegancko tego, nie? Ale faza. Lusterka, wszystko widać. Ej, ciekawe, czy to ma w ogóle kwita. Ej, gdzie tu hamulce? Kurde, ja w tych butach nie wcisnę tego hebla tak, ale dobra. Ziomek mówi, że będzie go robił.
Zajebisty. Czekaj, jak to się gasi?
Sajem.
A. <laughs>
Mój.
Ładnie lata, ładnie.
Bardzo ładnie.
A u mnie w tym, w K T M-ie tak lipnie hamulec działa.
Chciałbym tak latać.
Tak?
Lekko dotkniesz się hamuje, ciut mocniej dotkniesz hamuje w pion.
Zero-jedynkowo działa.
No.
O, dziki stunter.
Noga jak murzyn.
No.
<laughs> Ciapak.
<laughs> Petardę do butelki.
Tylko kto zakręcił tak szybko?
No.
Daj.
Tomek zawsze zakręcał za.
Dobra, czaja kurwa.
Weź tu wylej.
Ty nie we mnie!
Kurwa.
Ej, rzuć butelkę tak gdzieś na bok, żeby tego.
Pana Adasia.
Co?
Miszka nagraj Adasia.
<laughs> Jak się skitrał.
Rzucaj!
Dawaj! Ej, ona się świeci. Ile razowa tu strzały ma?
Co mi się stało?
Dwie wjechał? Co o co chodzi?
Długi, fajny filmik.
<laughs> Pamiętam, jak się kiedyś zakładało na osiedlu, kurwa, brałeś pikolasy, łapałeś za końcówkę petardy i ci w rękach wybuchała i nic się nie działo.
My z Tomkiem zawsze robiliśmy słoneczko.
Bo ona miała te takie białe gówno na końcu i ono nie, nigdy nie rozsadza się.
Jakbyś to wziął do ręki. Chodź, spali mnie machę niebieską. Tak na dwóch kołach, nie na czterech. <laughs> Na cielaka w rower.
Kurwa.
Tam chyba musi.
Co jest?
Ujebali.
Kto, po lampce ktoś jechał?
Przypierdalił po rowerze.
Jak to musi lecą kładem?
Tych jeszcze nie było.
No nie, o kur...
Rower mu rozjechali. Mamuśka łeb urwie.
Ej, ale kurde, ślady jakby gleczana chyba.
No chyba tak.
Ja tu dawałem na jedno koło, ale ja dawałem tu na ziemi, nie na rowerze. Dawaj, to naprawimy. Mamuśka się nie szczai. Dawaj, naprawimy.
Teraz to urwać w chuja.
Tak, żeby mama się nie szczaiła, nie? Ej, tu same takie same terenówki napieprzają. Dawaj, to schowamy i wtedy lampkę przykoleimy, o. Dawaj whipa! Uuu! Dobra ziomale, jak wam się podobało, to łapa w górę, sub, komentarz, wbijajcie na Instagrama, do którego macie link w opisie pod filmem. Na opa druk, gdzie możecie zaopatrzyć się w fanty, to nie pali gumy. No i na kanał Rudego oraz Gleciana. Strzałeczka, trzymajcie się, elo.